Miłosz, niedawno zdawałeś maturę w szkole, natomiast wydaje się, że dzisiaj ta piłkarska matura i to taka bardzo mocno rozszerzona, bo rywal to na pewno z najwyższej półki, natomiast jak się czułeś wychodząc na taki stadion i wiedząc, no, że przeciwko tobie biegają zawodnicy, którzy są naprawdę bardzo wysokiej jakości?
Przede wszystkim było czuć tą różnicę w jakości i w tym, jak poruszali się zawodnicy. Mimo to i tak starałem się przygotować jak do każdego kolejnego meczu, mimo że z ubiegiem czasu widać było tą jakość i przede wszystkim w końcówce rywal trochę nas nie tyle co zaskoczył, co postraszył, także no, cieszę się z tego punktu.
Powiedz, jak trener wpuszczał w drugiej połowie ten już tak zwany pierwszy garnitur, kiedy wchodził czy Panicelli, czy Barco, zawodnicy, którzy jeszcze w piątek remisowali na stadionie PSG. Czy pomyślałeś, oho, szykują się ciężary?
Nie myślałem w ten sposób, bo mieliśmy analizę przeciwnika dużo wcześniej i przeanalizowałem każdego z nich, też indywidualnie z trenerem Mariuszem Bułdynem, także wiedziałem, czego się spodziewać i ktokolwiek nie grałby przodu, po prostu byłem gotowy.
Mhm. Powiedz, no to jakie to uczucie, no, kiedy strzela ci gola facet, który parę dni temu wsadził dwie sztuki PSG?
Jakie to uczucie? Na pewno lekko przykro, gdyż zawsze te czyste konto bardziej by nas cieszyło, tym bardziej przy prowadzeniu 1-0, natomiast no, jest to niesamowity napastnik i pokazał swoją jakość właśnie w tej sytuacji.
Mhm. Powiedz, Miłosz, początek meczu Strasburg bardzo mocno na nas ruszył, w zasadzie już w pierwszej minucie mieli bardzo groźny strzał, który tam minimalnie minął naszą bramkę. Co ty czułeś z tym kolejnym atakiem, że oho, za chwilę będzie jeszcze groźniej, że będzie jeszcze ciężej, czy jednak ten spokój starałeś się jednak zachować?
Bardziej to drużyna dała mi zachować ten spokój, bo widać było po nich, że niezależnie czy to była pierwsza minuta, czy 30 i rywal miał sytuację, my staraliśmy się grać swoje, także po mowie ciała chłopaków byłem pewny, że i my będziemy mieli swoją sytuację, którą będzie trzeba wykorzystać.
Mhm. Miłosz, 4 punkty zdobyte w pierwszych dwóch kolejkach. Myślę, że niewielu spodziewało się, że tak będzie wyglądał bilans Jagiellonii, szczególnie po tym meczu w Strasburgu.
Doceniamy ten punkt, natomiast jest pewien niedosyt, gdyż, no mówię, tak jak wcześniej wspomniałem, prowadziliśmy 1-0, szkoda, że nie dowieźliśmy do tego, natomiast trzeba ten punkt szanować, gdyż jest to na pewno top rywal z renomowanej ligi.
Czy się czujesz jednym z bohaterów tego meczu, bo kilka twoich interwencji, no top class.
Nie do końca, gdyż miałem też swoje błędy i mimo że starałem się na linii pomagać chłopakom, to wiem, że mogłem pewne rzeczy wykonać lepiej, także czuję po prostu, że zrobiłem to, co mogłem, natomiast wiem, że są rzeczy do poprawy.
Jasne, dzięki.
Dziękuję.